Jak tanio i szybko zbudować mały domek? Kupić starą naczepę. Ten domek, który widzicie za moimi plecami, był kiedyś starą naczepą, którą Darek kupił za 4,5 tysiąca złotych. Kiedy dzisiaj szukam takich naczep w internecie, to znajduję cenę około 10 tysięcy złotych. Cały czas bardzo dobra. Dlaczego warto kupować takie naczepy i zaadaptować je na domek? Ano po pierwsze, mamy od razu pewną bazę, którą możemy obudować czy też rozbudować. A po drugie, to jest naczepa typu izoterma, która kiedyś służyła do przewożenia żywności w niskich temperaturach.
Mamy tam ścianki 3 cm, jest to blacha, pianka i blacha, czyli też wytrzymała mocna konstrukcja. Myślę, że jest to wystarczające ocieplenie, ponieważ domek nie jest duży, jest małych rozmiarów. Łatwo go nagrzać zimą i schłodzić latem.
Ten domek ma dwoje drzwi. Jedne od strony ogródka, ale zaraz je zobaczycie. Pokażę Wam najpierw te ciekawsze, czyli czteroskrzydłowe drzwi harmonikowe, dzięki którym kiedyś wózki widłowe mogły wygodnie wkładać palety do środka i je wyjmować. A jak się otwiera? Pokazuję. To niewielkich wymiarów domek, ale przy tych otwartych drzwiach to naprawdę robi wrażenie i czuję przestrzeń, która jest na zewnątrz. W miejscu, gdzie teraz siedzę, jest taka strefa wypoczynkowo-rozrywkowa, bo jest narożnik z funkcją spania, ale także telewizor i rzutnik z całkiem sporym ekranem. Idąc dalej, mamy drzwi, które prowadzą na ogródek, a także niewielką zabudowę kuchenną. Te niewielkie rozmiary niestety spowodowały brak piekarnika, ale jest mikrofala, płyta indukcyjna, mamy także zmywareczkę, no i oczywiście lodówkę. A za moimi plecami drzwi przesuwne oszczędzające miejsce w tym domku, a za nimi łazienka z kabiną prysznicową.
W tym narożniku druga obok klimatyzatora jednostka grzewcza, czyli koza. I co ciekawe, wskutek niewielkiego ocieplenia 3 cm, ale dzięki niewielkim wymiarom domku ta koza bardzo dobrze nagrzewa przestrzeń wewnątrz, nawet zimą w miesiącach, kiedy mamy ujemną temperaturę. Tutaj znajdziemy drabinkę prowadzącą na piętro. Co ciekawe, jest to drabina przesuwna i wykonana przez właściciela. Po wejściu na górę możemy zobaczyć, jakiej wysokości pierwotnie była ta naczepa, ponieważ kończyła się w tym miejscu. Ale aby mógł wygodnie korzystać z łóżka i nie musiał się garbić, powiększono naczepę, przy okazji dodając taki stryszek, czyli wnękę głęboką na 5 metrów, której często brakuje w takich niewielkich domkach.
Wymiary tego domku to 7 metrów długości, 2,5 szerokości, wysokość 3,5 metra, powierzchnia 17 metrów kwadratowych oraz antresola 5 metrów kwadratowych.
Adaptowanie rzeczy, budowli czy materiałów nieprodukowanych z myślą o celach mieszkaniowych może być czasem nieco ryzykowne. Nie zawsze mamy pełną wiedzę co do tego, w jaki sposób były użytkowane, ani co w nich przewożono. Stare oleje, farby czy inne materiały toksyczne. A jak to jest w przypadku izotermy?
Zawsze warto sprawdzić pochodzenie takiej przyczepy, kontenera, ponieważ może wcześniej służyć do przewożenia rzeczy toksycznych, szkodliwych dla naszego zdrowia. Nasza przyczepa przewoziła produkty żywnościowe, dlatego wiemy, że jest bezpieczna i możemy spokojnie w niej mieszkać.
Być może zauważyliście wcześniej, że w tym miejscu domu znajduje się taka dziwna konstrukcja. Wytłumaczę Wam, o co chodzi. Pod podłogą na całej długości domku znajdują się dwa stalowe profile zakończone takim schodzącym się trójkątem i tym uchwytem. Ten uchwyt właśnie pozwala ciężarówce hakowej wciągnąć ten domek na naczepę i odjechać z nim w siną dal.
Postanowiliśmy użyć szyn, które umożliwiają przetransportowanie tego domku. Nie wiemy, jaka jest przyszłość tej działki. Może przyjdzie pomysł, żeby tutaj postawić na przykład domek murowany i wtedy bez problemu możemy ten domek przestawić w inne miejsce.
Domek za moimi plecami ma 17 m2 plus antresola. Niewielki metraż równa się niewiele materiałów budowlanych. To skądinąd pozwala nam przypuszczać, że ten projekt mieszkaniowy to tani pomysł na dom.
Izotermę zakupiliśmy w 2020 roku. Koszt zakupu samej bazy izotermy to 4,5 tysiąca złotych, natomiast całości wraz z wyposażeniem to około 42 tysięcy złotych.
Gdybyśmy mieli jeszcze raz budować taki domek, na pewno bardziej skupilibyśmy się na aspektach związanych z ociepleniem przyłączy kanalizacyjnego i wodnego, ponieważ myśleliśmy na początku, że będzie ten domek tylko wykorzystywany w okresie letnim, natomiast bardzo fajnie się w nim spędza czas również w okresie zimowym i ważne jest to, żeby chronić przyłącza przed zamarzaniem.
Kreatywność Polaków nie zna granic, ta z pewnością przydaje się przy budowie małego domu. Jednak nieodłącznym elementem każdego takiego projektu jest olbrzymi wkład pracy właścicieli.